Siemka, z tej strony ScreenshotPL, a dzisiaj z nudów postanowiłem zagrać w grę, która nazywa się... O tak. Nie wiem, jak się to czyta, Curfever. Dobra. Zaraz zobaczycie, na czym ta gra polega. Dołączyłem właśnie do pokoju. Nie, nie dołączyłem do pokoju. Nie, nie chcę tu dołączać. Kurde. No zaraz zobaczycie sami, tylko muszę znaleźć wolny pokój. Może tu? No ja jestem gotowy. No czemu mnie wszyscy wyrzucają, no. Wiecie co? Wrócę, jak znajdę. Witajcie, gra... Właśnie znalazłem pokój i gra zaczyna się właśnie teraz. Ja jestem kolorem tym niebieskim. O. Steruję swoją kulką i chodzi o to, żeby nie rozbić się o inne kulki. A! Cisnę, cisnę, cisnę. Jak na razie to jest chyba jedyna gra, w której mógłbym w nią zagrać z moimi widzami. I to jest strasznie trudne. Pewnie zaraz się rozwalę. Patrzcie, zaraz pokażę wam moją... O, no! No! Zmienił mi kierunek! Nie ogarniam! Nie! Rozwaliłem się. Drugie miejsce. Tak, gramy do 40 punktów, jak widzicie na ekranie. Tu 40 punktów. A ja mam 3. Muszę teraz wygrać. Wygram czy nie wygram? Oto jest pytanie. Ależ to zrobił. Źle. Nie miałem dzisiaj co nagrać, więc postanowiłem, że nagram to! Oj! Rozwaliłem się. Link do tej gry dam w opisie. Jest to gra przeglądarkowa, czyli że nie trzeba nic ściągać, nic instalować. Wchodzisz na stronę podaną w opisie i grasz. Tak. A ja go zjechałem, jednego zjechałem. Następnego zjadę pewnie. Postanowiłem nagrać taką recenzję tej gry. Jeśli chodzi o grę, bardzo mi się podoba, tylko najgorsze jest to, że strasznie laguje, jak sami widzicie. Czasami to w ogóle się nie da grać przez to. No, widzieliście to? To jest jedyny minus tej gry. A tak to jest bardzo fajna. Masz jeszcze więcej możliwości, jeśli założysz tu konto, rejestrując się na tej stronie. Możesz wtedy rozgrywać mecze z lepszymi od siebie ludźmi, rozgrywać mecze rankingowe i przegrałem.
Wtedy rośnie się twój ranking. Kurde, jestem na trzecim miejscu. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Wygram to czy nie wygram? Muszę to wygrać, ale na potrzeby filmu. Dawaj, brawo. Wygrał ktoś. No to nie ja, szkoda. Jeszcze dzisiaj planuję nagrać jedną mapkę, a dzisiaj jest... Jaki jest dziś dzień? A, środa. Dzisiaj ten film powinien ukazać się po południu, a jeszcze dzisiaj wieczorem wypuszczę film, który na pewno powinien wam się spodobać. To będzie taka moja słodka niespodzianka. Na pewno wam się spodoba. I od razu mówię, że nie nagram jej sam. No, właściwie sami się przekonacie, co tu opowiadać. Kurde, ale dostaję po dupie. Muszę to wygrać. Ma, a, i, ale już pomyliłem czaty. Nie bierz tego, kupo! Kurde! Fuck! Co ja zrobiłem? Jestem wolny, jestem Fuck! Co to było? LOL! Ale jestem śpiący, ja jest dopiero 8 rano. I cisnę. Cisnę, cisnę. Starałem się dzisiaj nagrać odcinek z Lola, ale mi nie wychodziło. Nie mam na to ochoty na razie, ale uda się, na pewno. Niedługo ujrzycie pierwszy odcinek z Lola. Zobaczycie, jak cisnę w Lola, ja. Jestem taki świetny. No widzicie, jak oni lagują, kurde, grać się nie da. Patrz, jak go zbloknę. Patrz teraz, sobie. Widzicie? Jakiś tam gość laguje i kurde i co? I dupa. Się grać nie da. No i patrz to. Przegrał ten. Yeah. Czasami lagi pomagają. I czy wygram to? To wygrać. Kunek mi laguje. Fuck oh. Ale lagi. What the fuck, jakie lagi, ja. O, o. Jest, tak, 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 wygrałem rundę. Jestem na trzecim miejscu, what? Ale mnie cisną grubasy. Ale mnie cisną.
Ale mnie cisną! O nie, różowy nie. Kurde, jak mnie laguje. Fuck off. Fuck off. Dobra, jestem hardcorem, przejdę przez te szczelinki. No nie, no tak laguje, że szok, ja pitole. Jaki żart to jest. Pole. No to nie fair. To nie fair, to nie fair, to nie fair, to nie fair. No nie, ostatnie miejsce mam. Jakieś cheatuchy grają same. No tak, się grać nie da! Lagi takie. Ugh! Mnie to już irytuje. Grać chcę i wygrać. Trolololola. Dawaj, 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 czerwony, chodź, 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 chodź. I aj. Chodź, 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 chodź. Patrzcie, pokażę wam moją najlepszą taktykę. Zrobię kokon. Taki kokon jak motylek. Kokon jak motylek. Ui. Tylko, że mi tu nie... Ale zlamiłem ja. Klaszczę sobie. No jak tu wszyscy mają lagi i się grać nie da. No nie, ja nie chcę przegrać. Może jeszcze wbiję na podium. Chcę na podium. Podium! Gdzie wy jesteście, grubasy? Chodź tu. What the fuck? O Jezu. Kupy. Kupy same. Ja nie gram, to są jakieś cituchy. Cituchy same. Cituchy, hy, hy. Cituchy, hy, hy. Cito, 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 hy. GS 4151. Na potrzeby następnych. Jeśli to się podoba, jeśli podoba wam się ta gra i chcecie jeszcze zobaczyć mnie w roli głównej, jak gram w tą grę, to napiszcie komentarz, dajcie łapkę w górę albo zasubskrybujcie mój kanał. Właściwie mój kanał subskrybujcie za całokształt, nie za jeden film. Kurde, więcej czekam niż nic nie robię. Właściwie to nic nie robię tu. Właściwie to dostaję. Muszę teraz wygrać. Muszę mieć 5 punktów teraz. To jest taka stara gra, ja. Stare gry. Seria stare gry. Kuna, jakbyście zobaczyli, jakie mam lagi, to byście już wiedzieli, czemu tak dostaję.
Ale z was cituchy. Mam na nagraniu. Dostaniecie bana. Oszusty. Dobra, gram. Już chyba się dowiedzieli, co miałem na myśli. Nadal ostatnie miejsce. What the fuck, fucks. Co? Co? Jakie cheatuchy, LOL! LOL! Ach, ale ziewam, przepraszam. Nie gram z wami, bo macie jakiegoś haka. Tak się pisze haka, tak. Kurwę, serwer to kupa. Aj, obraziłem tą grę, niedobrze. No już to myślałem, że ten gra. Ale mi ladży. No. No. Chodź, czerwoniutki. Jest. Nie ostatni. Nie! What? Zderzenie czołowe, a on wygrał jakoś. Cituch. No nie, no nie, no nie, no nie. Dawajcie, kończyć mi to. Kończyć mi to. Wow. Szybciej, graj. Ja chcę jeszcze grać. No co? Szybciej! Szybciej! Oni mnie nie rozumieją. Wy z jakiejś Kambodży jesteście. Szczęście. No co? Czemu przegrałem? Dobra. Jeśli ta gra wam się podobała, dajcie komentarz, łapkę w górę lub zasubskrybujcie mój kanał. A ja was teraz żegnam i widzimy się już niedługo, bo dzisiaj wieczorem, czyli w środę. Żegnajcie. Pa, pa!